Który to dzisiaj? jedenasty, nie? jedenastego sierpnia. Jako że trochę wieje i pogoda nie całkiem plażowa, wybraliśmy się na taką trasę rowerową wokół jezior Raduńskich. Pierwsze z tych jezior pod nami. Jesteśmy w pobliżu Chmielna. Tam mamy samochód na parkingu. Jedziemy niecałe czterdzieści kilometrów. No i teren taki jak to na Kaszubach. Pagórkowaty. Pierwszy podjazd za nami. Łączno, no nie jakoś przerażająco oczywiście ta łączna ilość podjazdów, bo niecałe dwieście pięćdziesiąt metrów. No i jedziemy. Nasza trasa prowadzi na razie asfaltem. Jedziemy wzdłuż jeziora, ale one rzadko kiedy się pojawia. No, przejechaliśmy sześć kilometrów, teraz znowu jest widok na jezioro Raduńskie. No, teren jest wybitnie pagórkowaty. Są zjazdy i podjazdy takie po kilkadziesiąt metrów. Na razie skończyliśmy drugi podjazd. Minęliśmy miejscowość Lampa, a teraz jesteśmy w miejscowości Sznurki. One mają swoje kaszubskie nazwy, ale nie wiem, jak się to czyta. Skończył się asfalt, przynajmniej na ten moment. Jak dalej, to nie mamy pojęcia. Ale skończyły też się strome podjazdy. Jedziemy tak raczej łagodnie. Ta droga co prawda tak faluje. Trzy metry w górę, trzy metry w dół, ale teraz ten odcinek jest praktycznie płaski. Jedziemy na poziomie około dwieście metrów. Nad poziomem morza oczywiście. Kolejna miejscowość Czapielowo, ale właściwie to widać tam jeden domek. No i dalej ten szutrowy odcinek, ale widać, że kiedyś tutaj był taki bardzo nieprzyjemny bruk, który gdzieniegdzie tu wystaje, ale jest właśnie przykryty warstwą tego drobnego, sklinowanego kamienia i to powoduje, że ten przejazd jest znacznie bardziej komfortowy.
Była informacja przy drodze, że jest dojście do punktu widokowego. Wjechaliśmy komuś na plac i trzeba zejść takim urwiskiem, ale punkt widokowy no to jest, powiedziałbym, średni, to znaczy fajny w sumie jezioro widać stąd elegancko. To już jest końcówka tego jeziora Raduńskiego Górnego. My je będziemy za niedługo objeżdżać i będziemy wracać drugą stroną. Tam jakiś ośrodek rekreacyjny, kampery stoją. Dotarliśmy do Stężycy. Marina. Kończy się jezioro Raduńskie Górne i za chwilę będziemy się przenosić na drugą stronę. Przystań kajakowa i żeglarska. No i teraz ta marina z bliska. Przystań jachtów. Można sobie wypożyczyć kajak, można wypożyczyć rowerek wodny. Po drugiej stronie jeziora plaża. Widać, że strzeżona. A ratownicy tam chyba nawet pompki robią na leżakach, bo jakoś chętnych do kąpieli dzisiaj nie widać. No i taki teren turystycznie bardzo dobrze zagospodarowany. Tu jakieś takie molo. Spróbujemy, czy da radę przejechać po tym molo rowerami. No, pierwsze naprawdę fajne miejsce na tej naszej trasie dzisiejszej.
Zrobimy zbliżenie na Witka.
Próbujemy przejechać tym molem, ale nie wiem, czy jesteśmy w stanie. Czy to ma jakiś drugi koniec, czy trzeba będzie wrócić. Jakieś miejsca widokowe, jakieś podesty.
A, chyba jest szansa. Beata jeszcze tu zajedzie i zrobi kółeczko. Zrobię też kółeczko. I zdaje się, że można wyjechać do cywilizacji. Dalej takie fajne kładki. To bardziej służy do chodzenia oczywiście, no ale co zrobić? Kościół w Stężycy. Nic o nim nie wiemy. Są fragmenty starych murów, ale są też fragmenty dobudowane. Nie wiem, czy to jest cegła, czy to tylko takie płytki klinkierowe robią za cegłę. Może coś w środku będzie, jakaś informacja.
Ten kościół powstał tysiąc siedemset jeden tysiąc siedemset sześć.
Kościół.
Poprzedni był drewniany i
Teraz tereny sportowe w Stężycy. Dość takie wypasione boisko piłkarskie z tablicą, boisko treningowe, jakieś obiekty zabawowe dla dzieci i urząd gminy, a za tym urzędem gminy znajduje się park, przynajmniej według map C Z. I on tam dochodzi aż do samego brzegu jeziora.
Tak, po prawej stronie jezioro, ale niestety za bardzo go nie widać. No jest dość głęboko pod nami. Nie będziemy tam schodzić, ale ścieżka prowadzi. My właściwie jesteśmy na półwyspie, który oddziela dwie odnogi jeziora Raduńskiego Górnego. To jest ta większa z tą mariną, gdzie byliśmy pół godziny temu. Po drugiej stronie jest druga odnoga, ale do niej się nie będziemy tak mocno zbliżać. Opuszczamy Stężycę, Stazecę po kaszubsku i teraz będziemy drugą stroną jeziora wracać z powrotem do naszego auta. Można uznać, że jesteśmy pi razy drzwi w połowie drogi drugą stroną właściwie jezior, bo najpierw mamy jezioro Górne, a później jezioro Dolne Raduńskie. Ta droga jest coś ruchliwa, ale na szczęście jest wydzielony chodnik, ścieżka dla rowerzystów.
Beata mi uciekła.
Ciekła, bo chciała z jak największą prędkością rozpocząć podjazd, który się za chwilę zacznie. Ale mijamy tu takie małe jeziorko po lewej stronie tego jeziora Raduńskiego. Nie widać na tym fragmencie w ogóle. Ale cały czas, mimo że to taka droga w lesie, jest ta wydzielona ścieżka i można sobie komfortowo jechać. Odbiłem trochę z tej zaplanowanej trasy i dojechałem do przesmyku łączącego jeziora Raduńskie Dolne po tej stronie i Górne po tej. Jest, woda sobie płynie kanałem, ale myślałem, że one są na różnych poziomach, skoro jedno jest górne, a drugie dolne, ale coś chyba niekoniecznie. No nie jest to jakoś super ciekawe miejsce. Tutaj też prowadzi oczywiście ten szlak kajakowy kółko jezior Raduńskich. Dość to ciekawie wygląda, no ale trzydzieści siedem kilometrów trzeba przepłynąć.
Teraz objeżdżamy jezioro Dolne, ale podjazdy są większe. Trochę musimy tutaj pracować. Kawałek ruchliwej drogi znowu opuszczamy teraz miejscowość Łączeczno bodajże. I tu mamy, co prawda jeziora nie widać, jesteśmy daleko od jeziora Radyńskiego, ono tam jest za tym grzbietem pierwszym, ale widoki trochę jak w górach. Doliny, wzniesienia, takie niskie Beskidy. No i my też to tak tutaj, tak trochę górsko pokonujemy.
Kościół Świętego Józefa. Muszę schodzić, bo nie wiem, czy mnie Witek zauważy.
Podjazdów ciąg dalszy. Walczymy. Ale jesteśmy już na prostej drodze do Chmielna. <laughs> Sarny się schowały w zbożu albo w kukurydzy. Jesteśmy już blisko Chmielna, tam zostało około pięciu kilometrów. Widoki piękne, te łąki takie pofalowane. Teraz już zaczynamy zjazdy, w związku z tym będziemy te kilometry pokonywać szybciej, no nie licząc tam ostatniego pół, półtorej albo dwóch, bo trzeba będzie podjechać na parking, który jest przy kościele w centrum tego Chmielna. Na tej łące były dwie sarny, ale nie zdążyłem ich sfilmować, uciekły w tą kukurydzę.
Już w końcu widać to jezioro, ale
Raduńskie Dolne, tak?
chyba tak. Ale mam nadzieję, że nie będziemy musieli podjeżdżać zaś pod tamtą następną górkę. <laughs> No jak to, nie widzisz to tam przed nami? <laughs>
Jezioro Dolne objechane już w całości. Jeszcze kilkaset metrów i mamy auto. Wycieczka gdzieś niecałe czterdzieści pięć kilometrów. No trochę trzeba podjechać do góry. Oczywiście potem zjechać w dół i robić to cyklicznie, żeby to objechać. Fajnie to wygląda, takie trochę wzgórze jak nad Soliną z tej perspektywy. No i jeziora ładne, ale zagospodarowane tylko miejscami i na trasie rzadko kiedy są widoczne. No ale polecam taki objazd.